Kolejne instytucje inwestują w bitcoina. Gigant inwestycyjny Vanguard, który zarządza aktywami o wartości siedmiu bilionów dolarów, kupuje akcje firm wydobywających bitcoina za pięćset sześćdziesiąt milionów dolarów. Ogólnie patrząc na wyceny spółek zajmujących się wydobywaniem bitcoina, to możemy zobaczyć naprawdę pokaźne wzrosty w ostatnich dniach. Brytyjski Międzynarodowy Bank rok temu mówił, że bitcoin spadnie do pięciu tysięcy dolarów, natomiast teraz narracja zmieniła się i ich prognoza na bitcoina to sto dwadzieścia tysięcy dolarów do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak samo widzi bitcoina Robert Kiyosaki, czyli autor książki Bogaty Ojciec, którego predykcja to również sto dwadzieścia tysięcy dolarów za bitcoina w następnym roku. Po wysypie pozytywnych informacji odnośnie giełdy Coinbase, która będzie współpracować praktycznie z każdym funduszem, który walczy o spotowego E T F-a na bitcoinie, akcje tej giełdy poszybowały w górę i na tych wzrostach fundusz ARK Invest realizuje zyski i sprzedaje akcje Coinbase'a, które kupowali niżej. Technologiczny gigant Microsoft rozpoczyna współpracę z projektem kryptowalutowym Axelar i po tej informacji mieliśmy lekki wystrzał w górę na ich tokenie. Ruszyła runda publiczna, gdzie można zgarnąć darmowe tokeny Mantle. Cała instrukcja, jak się na to załapać, w opisie tego profilu.